Witamy serdecznie. Fundacja Lesinscy. Dorota Lesińska. Zapraszamy do naszego sklepu.
W Debrznie trudno jest o pracę, dlatego sami żeśmy wyszli z tą inicjatywą. Założyliśmy fundację i myślę, że w dobrym idziemy kierunku.
Zajmuję się przede wszystkim przeróbkami krawieckimi, skracanie sukienek, spodni, szycie zamków do kurtek. Do tego potrzebujemy specjalistycznych maszyn, ponieważ to jest dzianinka, ścieg nie może pękać i takie maszyny mamy i tym dysponujemy.
Dostaliśmy dofinansowanie ze środka wsparcia ekonomii społecznej. Wszystkie decyzje podejmujemy razem w fundacji, tak jak zakup towaru, zamówienia hurtowe, zakup nici. W naszej pracy ważny jest klient.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
E, Mam sukienkę do skrócenia.
Dbamy też o rodziny potrzebujące. Szukamy takich rodzin, dostajemy namiary z różnych szkół i od różnych ludzi. Staramy się pomóc, może nie finansowo, ale materialnie tyle, ile możemy.